Dzień dobry. Dzisiaj y, troszeczkę greki, troszeczkę historii i może nawet trochę hebrajskiego. Another scope of Greek. Inne spojrzenie, inny obszar greckiego. Na początek mamy tu alfabet. Po starogrecku przeczytam to tak. Alfa, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, theta, jota, kappa, lambda, mi, ni, ksi, omikron, pi, rho, sigma, tau, ypsilon, phi, chi, psi, omega. I to samo w tej samej kolejności duże litery. Cztery piękne zdania zaczerpnięte, pochodzące z różnych tradycji, różnych przemyśleń. Hologos jatros estin. Słowo lekarzem jest. Czyli po polsku brzmi to lepiej, słowo jest lekarzem. Menander. Hogar olbos ubebaios allefemeros. A więc bogactwo nie jest pewne, ale przemijające, efemeryczne. Eurypides jest autorem tych słów. Hohypnos thanatu adelphos. Sen bratem, adelphos bratem śmierci. Czyli sen jest bratem śmierci. I z Księgi Joba, z Biblii, z Septuaginty. Euk oligos estin ho chronos tu bio mu. Czyż nie małe jest, czyż nie mały jest czas życia mojego? No byśmy powiedzieli krótki też, tak? Grecy dwukrotnie w swoich dziejach uczyli się pisać. Wspomniane na początku tabliczki gliniane wypalone w pożarach pałaców minojskich i mykeńskich zapisane są pismem sylabicznym, tak zwanym linearnym B, które przejęli Grecy od starszego od siebie ludu osiadłego na Krecie na długo przed ich przybyciem. Lud ten stworzył na wyspie własną, oryginalną, niezwykle wysoką cywilizację, którą jej odkrywca, angielski archeolog Sir Arthur Evans, nazwał od mitycznego władcy Krety Minosa Minojską. Ów pierwszy, zapożyczony przez greckich przybyszów, którzy dotarli na Kretę około szesnastego wieku przed naszą erą, sylabariusz, liczył osiemdziesiąt siedem znaków oznaczających bądź pojedyncze samogłoski, bądź ich połączenia ze spółgłoskami. Pismo linearne B nie przetrwało jednak upadku kultury mykeńskiej z okresu ponad czterystu lat, dwunasty wiek do ósmego wieku przed naszą erą. Łopata archeologa nie dobyła z ziemi ani jednego dowodu piśmienności Hellenów. Ja czytam z Mormolykę, taka książka yy, autorstwa pani Borowskiej. Dopiero w końcu dziewiątego wieku przed naszą erą Grecy pożyczyli sobie system pisma po raz drugi, tym razem od ludów semickich. Stało się to za pośrednictwem Fenicjan. Sami Grecy nazywali swoje litery, swoje litery fenickimi. Foinikeia Grammata. Tradycja mityczna głosiła, że przywiózł je Kadmos, założyciel Teb, z króla Tyru, gdy poszukując swej siostry Europy porwanej przez Zeusa, zawędrował do Grecji. Nowy system był nieporównywalnie prostszy i tym samym łatwiejszy do opanowania. Zamiast skomplikowanego sylabusza proponował znacznie mniejszą liczbę znaków na oznaczenie poszczególnych fonemów. Pismo alfabetyczne stało się więc szybko dostępne nie tylko dla zamkniętej kasty zawodowych skrybów, lecz dla każdego, kto zadał sobie trud jego poznania. Przyjęcie alfabetu oznacza prawdziwy początek powszechnej, demokratycznej literatury greckiej, a zarazem kres długiej tradycji epiki ustnej wędrownych śpiewaków. Alfabet semicki nie miał oddzielnych oznaczeń samogłosek. Grecy przystosowali go więc do swoich potrzeb, wykorzystując niektóre oznaczenia spółgłosek. I tak alef stało się A, ain omikronem, O, litery het użyto do oznaczenia. Paralelnie wprowadzono omegę dla długiego O. Grecy dodali także znaki f i ch dla spółgłosek aspirowanych oraz oddzielny znak dla grupy spółgłoskowej psi. Każde państwo greckie przystosowywało zresztą alfabet do potrzeb swojej loka- lokalnego dialektu. Na przykład Grecy z Italii Południowej używali tego znaku, celowo go nie czytam, bo on będzie tutaj inaczej wymawiany, dla oznaczenia grupy spółgłoskowej ksy. Stąd później u Rzymian ksy dla x, prawda? Ale to było, jak widzicie, wcześniej chy. I to jest właśnie alfabet fenicki. Czyli A, Alef, Bet, Gimel, Dalet, Hej, Waw, Zain, Het, Tet, Jud, Kaf, Lamet, Mem, Nun, Samech, Ain, Pej, Cadej, Kof, Resz, Shin, Taf. I alfabet paleohebrajski, starszy alfabet hebrajski. Te same nazwy liter nawet są tutaj podane. I zobaczcie, że obok siebie one zestawione to są niemal identyczne. Akurat w tutaj, w tej wersji to identyczne, ale widziałem też nie, takie drobne różnice, ale to jest w zasadzie ten sam alfabet. Ktokolwiek od kogokolwiek tu zapożyczył ten alfabet, to jednak nic nie zmieniał. Można powiedzieć, że posługiwali się tym samym alfabetem.
I taka informacja dodatkowa. Abjad, pismo spółgłoskowe, ogólna nazwa pism alfabetycznych stosowanych do zapisu niektórych języków posiadających lub stosujących tylko znaki na oznaczenie spółgłosek. Słowo abjad opiera się na pierwszych literach alfabetu w uproszczonej transkrypcji A B G D, występujących we wszystkich językach semickich, takich jak fenicki, syryjski, arabski i hebrajski. W dawnym, no bo jest alfa, al, przepraszam, ja już mylę te dwa grecki z, z hebrajskim, Alef, Beit, Gimel, Dalet, prawda? Czyli pierwsze cztery litery. Tylko że A w języku hebrajskim to nie jest A, tylko po prostu nie ma niemy dźwięk. To znaczy Alef może być nośnikiem różnych dźwięków. Na przykład w słowie Elohim, Bóg, prawda, jest E. Występujących we wszystkich językach semickich, takich jak fenicki, syryjski, arabski i hebrajski. W dawnym języku arabskim pierwsze litery alfabetu alif, ba, dżim i dal fonetycznie tworzą słowo abjad. Od prawej trzeba przeczytać, co oznacza alfabet w języku arabskim. Ta pierwsza literka na przykład to jest alif, tak? I my wiemy, że w języku arabskim litery mają cztery formy, każda litera, bo jest na początku wyrazu, na końcu wyrazu, w środku wyrazu troszkę inaczej wygląda, bo te literki jak się łączą ze sobą, to tak wyglądają. No i samo stojąca, jeżeli jest niezależnie, no to jeszcze inaczej wygląda. A tutaj zapisane w dwóch alfabetach hebrajskich. Ten u góry to alfabet aramejski, który zapożyczyli sobie Żydzi już po niewoli babilońskiej. Ten starszy. Mamy tak, et Adonai Elohecha Tire, czyli będziesz bał się Twego Boga. Zobaczcie, Alef, Taf, pierwsza i ostatnia litera, a tutaj mamy właśnie Alef i Taf. Ta przez, przy, troszeczkę przypomina, znaczy to za, w zasadzie jest to skrzyżowanie, jest to krzyż, a tutaj mamy głowę byka. Grecy położyli tą głowę na, na boku i tak powstała literka A w łacińskim języku, w polskim języku, ale także w greckim alfa. Tutaj mamy pierwszy werset Biblii. Czytamy tutaj po grecku. En arche epoiesen ho theos ton uranon kai ten gen. A po hebrajsku tutaj mamy Shit bara Elohim et hashamaim ve et haaretz. I to samo tutaj masorecki tekst. Bereshit bara Elohim et hashamaim ve et haaretz. Dokładnie ta sama liczba liter, one sobie odpowiadają, więc można tu zatrzymać i po prostu przestudiować te litery, jak one były zapisywane niegdyś, jak później. No i tłumaczenie. Na początku stworzył, na początku Bereshit, Bara stworzył Elohim, Bóg, kogo co? Niebo i ziemię. Uranon, niebo, gen, ziemię. Shamaim wa Arec. Tutaj wzbogaciłem ten slajd o dodatkowo jeszcze cytat z Ewangelii Jana, dlatego już nie ma po hebrajsku, bo tekst oryginalny jest grecki.
En arche ho logos, kai ho logos en pros ton theon, kai theos en ho logos. Na początku było Słowo i Słowo było u Boga albo z Bogiem i Bogiem było to Słowo. I na koniec, a i to oczywiście to, to powyżej to jest cały czas werset Księgi Genesis, a tutaj przypominam Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, pierwszy werset. Ewidentnie ewangelista nawiązuje do, do tego właśnie wersetu pism hebrajskich. I tutaj jeszcze na koniec Ewangelia Jana, na górze ten tekst starogrecki, Septuaginta, na dole współczesny grecki. Zobaczcie teraz, jeszcze raz przeczytam po grecku, w starogreckim i w nowogreckim. Zobaczcie, że jest troszeczkę inaczej się wymawia i inaczej w ogóle też te zdania wyglądają. En arche en ho logos, kai ho logos en pros ton theon, kai theos en ho logos. I teraz tak. Stin archi itan o logos, ke o logos itan pros ton theo, ke theos itan o logos, aftos itan stin, tutaj to już początek drugiego wersetu. Evcharisto, toda raba. Dziękuję bardzo.